Cześć, dobrze, że jesteś, miło Cię widzieć, dziękuję. Zapraszam do opisu, tam chłopaki dają rabaty do sklepu internetowego TrzymajTo, tak więc zapraszam. Seat Ibiza sześć L, dwa tysiące piąty rocznik, jeszcze przed liftem, dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. Silnik to jeden dziewięć S D I, sześćdziesiąt cztery konie i co ważne, sześćdziesiąt cztery konie, które nawet nieźle dają radę. Produkcja w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem, w dwa tysiące szóstym roku modernizacja taka delikatna, facelifting obejmująca z zewnątrz, jak i wewnątrz samochodu. Gama silnikowa jest tutaj bardzo szeroka, jak to przystało na Volkswagena. Silniki benzynowe od jeden dwa do jeden osiem, a także silniki wysokoprężne jeden dziewięć oraz jeden cztery. Jak w przypadku każdej osoby, gusta i guściki. Jednym się podoba, innym się nie podoba. Natomiast, co ważne i co warto zaznaczyć, jest to pokrewne auto z Skodą Fabią oraz z Volkswagenem Polo. W przypadku tych trzech samochodów uważam, że hiszpański temperament tutaj będzie najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o stylistykę samochodu, ale nie tylko, ze względu na to, że to auto ma wersje specjalne F R oraz Cupra, więc jeżeli komuś zależy nie tylko na stylistyce, ale także na osiągach, czy to będzie diesel, tak zwany T D I, czy to będzie benzyniak, warto rozważyć wybór tego samochodu. Podnosząc znaczek Seata do góry, mamy bagażnik. W przypadku tego miejskiego samochodu dwieście sześćdziesiąt siedem litrów pojemności przy rozłożonych siedzeniach. Po złożeniu można uzyskać ponad tysiąc litrów w bagażniku pojemności. W moim przypadku skrzynka oraz narzędzia. Wsiądźmy do samochodu. Klameczka już taka dosyć wysłużona. Boczek, trochę wysłużone już siedzenie, natomiast bardzo dobrze trzymają, ja jestem zadowolony. Są dosyć wygodne. I wsiadając, ja mam fotel maksymalnie do tyłu. Ergonomia, klamka ok, brak elektrycznych lusterek, przycisk.
Jedynie co, to czasami mam problem tutaj z tymi światłami, zahaczam o tą górną połówkę. Zdarzyło mi się też, wysiadając gdzieś, jak miałem siedzenie bliżej, uderzyć. Natomiast same migacze, wycieraczki tutaj bez żadnego problemu. Liczniki czyste, klarowne i czytelne. Także kierownica multifunkcyjna, natomiast biorąc pod uwagę, że jest inne radio, nieoryginalne, nie działa. Wyróżniające się cztery okrągłe wloty powietrza. Śmigło. Dosyć to jest takie, powiedzmy, już tutaj ten środek wnętrze dziwne. Yy, holder na telefon. Natomiast minus jest taki, że jak się samochodem jeździ, to niestety to się nie trzyma. Więc nie do końca są takie, powiedzmy, przemyślane te mm, wloty. Natomiast no, kiedyś ktoś miał co innego na myśli. Półka, radio i klimatronik. Klimatronik, powiedzmy, jest w miarę czytelny, ale w związku z tym, że jest to Seat Ibiza, który ma problemy z elektroniką lub elektryką, yy, pomimo wymiany części działa swoim życiem. Także zostało do wymiany jeszcze jeż i nie wiem, co innego by to mogło być. Mały schowek na, powiedzmy, jakiś telefon, klucze lub coś innego. O, powiedzmy, sprawdzimy sobie w przypadku portfela, jaki on ma rozmiar. Proszę, wchodzi portfel. Kasy w nim nie ma. Czy jest, ale nie moja. Także portfel takich wymiarów. Popielniczka i zapalara, którą ktoś zajumał. dwieście, nie sześćdziesiąt pięć, tylko dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy. Gałka już troszeczkę zniszczona. Nasi tu byli, tak więc coś tutaj robili. No i ręczny z tyłu na małą butelkę wody miejsce. Fotel odsunięty na maksa. W przypadku, gdybym wbijał bieg, jeden, dwa jest ok. Do wszystkiego dosięgam. Minimalnie skierowana ta konsola w naszą stronę. Tak więc bardzo przyjemnie. I odpalając jeszcze światła. Taki, powiedzmy, czerwono-pomarańczowy blask podświetlenia.
Schowek dosyć duży, walają się tam rzeczy, to nas nie interesuje. Schowki boczne dosyć małe, butelka tam powiedzmy się nie zmieści. Widok do tyłu przez lusterko mniej więcej w taki oto sposób. Natomiast ogólna widoczność samochodu oceniam na plus, nie ma jakiegoś problemu, żeby tym samochodem się gdzieś nie zmieścić lub żeby po prostu nie zaparkować, dlatego że jest on niewielki i nieźle przeszklony. No dobrze, mamy z przodu fotel odsunięty na maksa, a z tyłu, a z tyłu nie ma miejsca, dlatego że no jest to samochód mały, więc jeżeli ktoś by z tyłu chciał podróżować, no to fotele do przodu. Kanapa dzielona sześćdziesiąt do czterdziestu, natomiast nie ma płaskiej podłogi po złożeniu. Tak sobie myślę o tym wnętrzu i w Golfie pamiętam, że były tutaj z boku te ramki, gdzie strasznie schodziła taka guma i tak samo było tutaj. To jest co prawda plastikowe wszystko, natomiast tutaj nic nie odchodzi. W przypadku konsoli ona nie trzeszczy. Jak tutaj się gdzieś coś spróbuje, powiedzmy, poruszać, no to jest to twarde wszystko tu. O, proszę, to jest wszystko twarde, ale z drugiej strony przynajmniej nie trzeszczy. Nagłośnienie w Seacie to każdy raczej pochwali, dosyć głośno, muzyczka idzie. Tak. A więc tym sposobem przechodzimy już do samej jazdy. Ja odpalam samochód i będziemy jechali. O, hamulce widzę troszkę już się zapiekły, ale jedziemy. Od razu na wstępie muszę się przyznać, że e, wspomaganie, które tutaj jest elektryczne, to jest e, wspomaganie, które nie do końca było rozwiązaniem konstrukcyjnie dobrym, ponieważ ono ulegało awarii.
No to w recenzji teraz będzie, jak to nie chwali auta, że wszystko pięknie, ładnie, a tu elektryczne wspomaganie. Jednym paluszkiem, chłopie, możesz. Wszystko masz porobione porządnie. O.
Nie o tym, jedziemy. E, odczucia e, z jazdy. Ja ten samochód kupiłem bodajże w kwietniu albo w marcu. Jeździ mi się nim bardzo przyjemnie. Przede wszystkim dlatego, że on jest mały. To jest samochód miejski. E, I teraz tak. Ja tak jak mówiłem, mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Jeżeli odsunę sobie fotel do samego tyłu, jest w zupełności wystarczająco. Tutaj nie ma żadnego problemu, żebym ja jechał wygodnie. Oczywiście ten fotel jest na samym dole, troszeczkę odsunięty do tyłu, ale jest mi dosyć wygodnie i z tej pozycji, nawet gdy jechałem na jakąś powiedzmy dłuższą trasę, no nie wiem, tam trzysta kilometrów łącznie w ciągu dnia, nie odczuwałem takiego zmęczenia. Ale co najważniejsze, ten samochodzik, jeżeli wspomnimy o samym stylu prowadzenia, on jest przyjemny, on jest przyjemny w odbiorze. Ja wiem, że mi się dobrze zawsze jeździ wieloma samochodami, no niestety Taki mam charakter, że większość samochodów, które ja powiedzmy testuję, utrzymuję lub jeżdżę, no to lubię po prostu nim jeździć, lubię też o nich rozmawiać, czy to właśnie w nagrywce, czy powiedzmy w takim zwykłym, codziennym użytkowaniu. Także co do samej jazdy, nie ma żadnego problemu, jeżeli chcemy jechać troszkę szybciej, czy żeby wyprzedzić. Samochód jest zwarty, gotowy, nie do końca powiedzmy pływa, jeżeli będziemy nim tutaj lewo, prawo kręcili. Wybiera dziury dobrze, w związku z tym, że jest to zawieszenie jak najbardziej proste, standardowe, no to na bocznych, na poprzecznych jakichś nierównościach, wiadomo, on nie będzie się jakoś zachowywał wybitnie, wystarczająco jak na taki samochód, to nie jest wielowahacz. Co ważne, ten samochód przy tym zawieszeniu, tak skonfigurowany, nie jest powiedzmy wielkim generatorem kosztów. I teraz uwaga, jak ja kupiłem ten samochód, to ja wiedziałem, że do zrobienia jest łożysko i wiedziałem, że do zrobienia jest przegub, a więc wrzucam Wam przebitkę, ponieważ, ponieważ, moi kochani, podjąłem się tego sam. Ja kupując ten samochód mówię, no to Seat, zapoznamy się z mechaniką, jest to w miarę prosto, jest garaż, są narzędzia, damy sobie radę. I ten samochód wziął sobie to chyba za bardzo do serca, ze względu na to, że oprócz tego w czasie użytkowania tym powiedzmy półrocznym jeszcze doszło do tego, bodajże jeż od klimatronika, ponieważ klimatronik i dmuchawa żyje własnym życiem i to jest to, co yy, powiedzmy się wysypało. I niemiła niespodzianka mnie spotkała, i to jest druga niemiła niespodzianka, która mnie spotkała z hamulcami, ponieważ yy, rozciekł się cylinderek, a dokładniej po prostu zablokował się o-ring, jak był yy, rozciśnięty cylinder, hamulce puściły, trzeba to było naprawić. Troszkę mi to dało w kość, ze względu na to, że jak wcześniej wspominałem, samochód jest ze Szwecji i tego nalotu, tej rdzy troszkę na nim jest, troszkę więcej niż może na innym, bo jak wiemy, te samochody nie były bardzo odporne na, na rdzę. Po wymianie hamulców robiłem test hamowania z A B S-em, także tutaj wrzucam Wam przebitkę. Hamuje dobrze ten samochód. Z przodu tarcze, z tyłu bębny. Kolejny zestaw, który nie generuje jakichś kosztów wielkich, dlatego że powiedzmy przód jesteśmy zrobić w stanie za czterysta złotych, powiedzmy tył też. Nie na jakichś najlepszych częściach, ale na jakichś zamiennikach średniej półki, w zależności kto jak jeździ. Wiadomo, nie trzeba szaleć. I uwaga, jeden dziewięć S D I.
trzy i pół tysiąca obrotów z dwójki na trójkę jest to przejście. Sam silnik, no to już jest legenda. Tutaj nie musimy nic mówić. Wymiana oleju, dbanie o ten silnik i on jest wołem roboczym. Ja ten samochód traktuję jako tak, tak zwanego osiołka. To jest mój osiołek. Ja wiem, że y, powiedzmy wsiadam i jadę gdzie potrzebuję z punktu A do B, a przy tym ten samochód nie generuje jakichś kosztów. Inaczej, ja go kupiłem za powiedzmy tam przysłowiową piątkę, dołożę dwójkę i wiem, że mam porobione większość rzeczy eksploatacyjnych, tak? Bo samochody się zużywają. Nie ma takiej opcji, żeby jeździć nie wiadomo ile i nie robić nic. Tym bardziej, że to jest samochód z dwa tysiące piątego roku. Ale wracając do silnika. dwa, cztery tysiące, trzy, cztery, no to auto jedzie. Ja wam powiem tak, no można się czepiać kultury pracy, natomiast to jest stary, sprawdzony przepis. Tanie auto ze zwykłym silnikiem. Pali mi to pięć, pięć i pół. Wiadomo, jak włączę klimę, to troszeczkę sprężarka potrzebuje tej energii, tego zasobu, auto pali więcej, jest jeszcze mniej żwawe, ale co ważne, na przykład w Fieście jeden trzy, bodajże pięćdziesiąt pięć koni w benzyniaku, to auto jeździło odczuwalnie gorzej. Odczuwalnie gorzej. A tutaj tego problemu nie ma. Jeżeli jeździmy po takich właśnie wiejskich drogach w mieście, z wiejskiej, powiedzmy, z wiejskich obszarów do miasta, nie brakuje tej mocy. Mocy nam zabraknie, jeżeli jedziemy zapakowanym autem, pojawiają się górki, to wtedy faktycznie to auto trzeba troszkę podpompować. Jeżeli jedziemy nad ekspresem, przepraszam, jeżeli jedziemy na ekspresie, to tak samo, no sto dwadzieścia, zaczyna się górka, wytracamy prędkość, ciężko jest się napędzić. Tym samochodem najwięcej jechałem tam sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt licznikowe i co ważne, tak jak wspominałem, tym autem nie rzuca, nim się dobrze jedzie. Wiadomo, jest głośno, hałasuje, ale da się przegadać, da się rozmawiać. Nie może nie wiadomo, jakie to jest przyjemne, ale da się rozmawiać i nie ma z tym większego problemu. Ja teraz właśnie mówiłem, że jeżeli miałbym jechać Fordem Fusionem, który jest nagrany też na kanale, to jest mój samo-, pra-, samochód prywatny, który posiadam chyba od dwa tysiące siedemnastego roku, a Seatem, to we dwójkę pojechałbym Seatem, ze względu na to, że jest dużo lepsza, powiedzmy, taka pozycja za kierownicą. No ja jestem wysoki i jednak ten Ford, pomimo tego, że też się nim nieźle jedzie, jest bardziej męczący na dłuższych trasach. I tak to wygląda. Z pozytywów proste zawieszenie, proste hamulce, Elektronika, no to jak w każdym Volkswagenie. Na minus, no jak w każdym samochodzie, jakieś mniejsze bądź większe yy, wady konstrukcyjne, niedociągnięcia, zwał jak zwał. Natomiast, natomiast przede wszystkim lakier, ochrona antykorozyjna. Dlaczego? Ponieważ lakier jest tutaj bardzo cienki. On nie ma, powiedzmy, stu trzydziestu do stu czterdziestu mikronów, tylko dziewięćdziesiąt. I wszelkiej maści kamienie, odpryski i tak dalej. To jest generator rdzy, pęcherzy, purchli i tak dalej. Progi, to wszystko standardowo, tak jak pokazywałem, łapcie przebitkę z przodu przy progach, za nadkolem, tam się zbiera, tam gnije, tak samo z tyłu. I niestety to trzeba zaakceptować. Natomiast akceptując te pomniejsze wady, dostajemy w plusie nieźle wyglądający samochód, nieźle się prowadzący, w zasadzie i prosty w utrzymaniu, i dosyć tani, no bo O C, same koszty paliwa. Ja nie wspominam już tutaj o jednostkach benzynowych i gazie, tylko dokładnie o tym jeden dziewięć S D I. Niezłą dynamikę, w zasadzie do takiego użytku codziennego dla spokojnej osoby wystarczająca, nic więcej naprawdę nie trzeba. No i co? No i jeździć i cieszyć się tym. I nic więcej nie trzeba. W opisie link do TrzymajTo. Tam są rabaty, zasady i wszystko w opisie. Serdecznie zapraszam Was do kolejnych materiałów. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia, miłego weekendu, odpoczywajcie i widzimy się w następnych materiałach.